38,2. Dzisiaj jest najgorszy dzień, od kiedy pojawiły się moje objawy. Mam prawie 39 stopni gorączki. Wymiotuję na przemian z biegunką. Jestem wycieńczony. Minęły, kochani, 24 godziny od momentu, kiedy zjadłem ostatni posiłek. Jestem już, słuchajcie, chyba z 20. raz na toalecie. Już po prostu przestałem to liczyć i jest masakra. Walczę, mój organizm walczy. Chcę zaznaczyć, że to, co nagrywam, nie jest po to, żeby wzbudzić litość, współczucie, tylko chcę pokazać, że przy aktywnym stanie zapalnym, przy wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego, te objawy naprawdę wykluczają z życia codziennego. Jest to bardzo niewdzięczna choroba. Nagrywam to wszystko po to, żeby pokazać, że ta choroba to przede wszystkim nie jest wstyd. Jak wygląda moje śniadanie? Chciałbym wam pokazać bez takiego idealnego instagramowego życia, jak to po prostu, jak życie z tą chorobą wygląda. Chciałbym skierować apel w szczególności do młodych odbiorców, którzy mnie oglądają i obserwują. Kolonoskopia to nie jest badanie, którego trzeba się wstydzić. Kolonoskopia 2 lata temu uratowała moje życie, więc apeluję do was, badajcie się. Jest, kochani, godzina 4 nad ranem, obudził mnie taki ból brzucha, że nie mogę spać. Dzisiaj się czuję zdecydowanie lepiej. Wszystkie objawy dzięki Bogu powoli się wyciszają. Przyjechałem zrobić badania.
Dzisiaj 05, 07, a ja już 07.
Tak.
Taka chuda.
No, straszna choroba.
Proszę puścić pięść.
Okej. Dzisiaj na obiad suchary, a muszę dostarczać wartości odżywcze przez odżywki do picia. No, kupiłem sobie Nutridrinki. Lecę spać, dzisiaj spałem, nie wiem, około 3 godzin, więc potrzebuję snu. Jezu, w końcu mogę jeść. Za szybko niestety, moi drodzy, zacząłem cieszyć się lepszym samopoczuciem. Wróciła mi gorączka. Jest 5:07, obudziły mnie takie wymioty. Wczoraj przyszły moje wyniki, nie są one zbyt dobre z tego, co widziałem, więc jutro idę do lekarza i zobaczymy, co dalej. Trzymajcie kciuki, spróbuję zjeść gotowaną marchewkę. Musiałem zebrać siły i wyjść z łóżka i iść z tymi wszystkimi wynikami do lekarza. Zobaczymy, co dzisiaj pan doktor powie i w jakim kierunku moje leczenie pójdzie. Wszystkie wyniki niestety potwierdziły to, że mam ciężki rzut swojej choroby. Od dnia jutrzejszego w leczenie włączone zostają sterydy, więc przez najbliższe 3 tygodnie, tak jak widzieliście na tym filmiku, tak będzie wyglądało niestety moje życie. Ale wierzę w to, że po tych 3 tygodniach wrócę do Was silniejszy, ale przede wszystkim zdrowy i tego też Wam życzę. Dużo zdrowia, dbajcie o siebie, badajcie się. No i do zobaczenia.